Większa niż nasze umęczenie, niewyspanie, bieda w zapasach, brak możliwości na wielkie prezenty. Prosimy Cię, naucz nas cieszyć się tajemnicą Boga przychodzącego do nas, aby nas zbawić. Naucz nas cieszyć się naszym powołaniem i zbawieniem, które nas ogarnia. Matko Boga, Królowo Polski, uproś nam wszystkim stojącym, na, stojącym do apelu przejęcie się sprawami Jezusa u innych i sprawą Jezusa w świecie i w narodzie naszym. Tajemnicą Twojego szukania Jezusa i bólem Twego serca z powodu upadku wielu, ucz nas szukania dróg ocalenia dla wielu. Przyjdzie noc gwiazdy, śpiewów anielskich i narodzenia Boga, a jacyś uczeni grzebać będą w księgach, odczytywać proroctwa, ale wielu nie przyjdzie do Chrystusa i nie pokłonią się Tobie, Matko. Jacyś przywódcy państwa, jacyś członkowie Wielkiej Rady, jacyś pisarze wypatrywać będą oznaki religijne o przejawy życia Bożego. Nie po to jednak, by je przyjąć i poprzeć, ale z zamiarem zniszczenia. Znowu nie klękną do konfesjonału, nie wyznają przestępstw, nie wezmą na siebie winy za dzieci pomordowane i płacz matek. U stóp tego ołtarza, gdzie przychodzimy każdego dnia i wpatrujemy się w Twoje oblicze, chcemy z przejęciem serca polecać tych, co zgubili Jezusa. Prosimy za tymi, którzy Go ścigają. Stawiamy się za tymi, którzy cierpią z Jego powodu dla ocalenia Jezusa innym. Modlimy się szczególnie tego wieczoru za Kościół Święty na całym okręgu ziemi, Ojca Świętego Franciszka, wszystkich biskupów, kapłanów, rodziny zakonne. Modlimy się za polski episkopat z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, za naszą archidiecezję częstochowską z księdzem metropolitą częstochowskim arcybiskupem Wacławem Depą. Modlimy się o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne, aby wielu młodych chłopców, dziewcząt nie wahało się poświęcić swojego życia dla Boga, idąc odważnie za głosem powołania. Modlimy się za nasz pauliński zakon, z ojcem generałem Arnoldem, ojcem przeorem Jasnej Góry Marianem. Polecamy szczególnie dzisiaj rodziców, braci kleryków, którzy przeżywali swoje adwentowe skupienie, prosząc za nich o siłę i moc, aby również z odwagą wspierali swoich synów w modlitwie, aby dochowali wierności powołaniu, które stało się ich udziałem.
Modlimy się za wszystkich chorych i cierpiących, przebywających w szpitalach, domach opieki. Modlimy się o łaskę życia dla Amelii Trojanowskiej, błogosławieństwo dla jej rodziców. Modlimy się o pokój na świecie, aby ustały bratobójcze walki, zapanowała miłość, zgoda i pojednanie. Modlimy się za polskie szkoły i uczelnie, które zmagają się o prawdę i wychowanie na fundamencie Ewangelii. Modlimy się, aby Bóg ratował Polskę i narody Europy od zbrodniczej ideologii gender, która kwestionuje Boga jako Stwórcę i podważa zasady stworzenia. Modlimy się za wszystkie uczelnie, ośrodki kulturotwórcze w naszej ojczyźnie. Modlimy się, polecamy muzyków kościelnych, Stowarzyszenie Polskich Muzyków Kościelnych, Federację Cecylianum, Polską Federację Pueri Cantores, Jasnogórską Szkołę Muzyczną. Modlimy się za wszystkich, którzy oddali swoje życie w obronie naszej ojczyzny podczas okupacji niemieckiej i sowieckiej, za pomordowanych w obławie augustowskiej, poległych pod Smoleńskiem. Polecamy wszystkich tych, którzy zapisali swoje intencje w Wielkiej Księdze Apelu Jasnogórskiego, którzy modlą się z nami i łączą się przez pośrednictwo katolickich rozgłośni i telewizji Trwam. Rozważamy tajemnicę Bożego Narodzenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo,
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Zawierzamy Tobie, Matko, nasze życie, nasze rodziny, szczególnie polecamy małżeństwa rozbite, prosimy dla nich o miłość i jedność. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Księgo, naszymi modlitwami racz nie gardzić potrzebami naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. W intencji Kościoła na całym okręgu ziemi, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce o przeciwnej gorliwości i zwycięstwem złego ducha, bądź naszą obroną, aby Bogu obronić raczy, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieski zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą zgnieć do piekła. Księdza arcybiskupa Wacława prosimy o udziel nam apelowego błogosławieństwa.
Dnia dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku ksiądz kardynał prymas Stefan Wyszyński wyświęcił na biskupa pomocniczego księdza Edwarda Materskiego, późniejszego biskupa w Sandomierzu i Radomiu. Przywołuję jego pamięć, wdzięczną pamięć, bo jego podpis figuruje na dokumentach, które potwierdzały powrót religii do polskich szkół. Natrudził się przez całe życie o tę bardzo trudną jedność domu, szkoły i kościoła. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Matko Odkupiciela, z niewiast najsławniejsza, gwiazdo morska do nieba, ścieżko najprościejsza, Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego. Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego.
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę podczas apelu jasnogórskiego. Pozdrawiamy wszystkich, którym dane było dziś osobiście pielgrzymować do Częstochowy na Jasną Górę, a Państwa zapraszamy do tego, by pozostać razem z nami. Już za moment w telewizji Trwam informacje dnia, a w Radiu Maryja o dwudziestej pierwszej trzydzieści rozmowy niedokończone, których gościem dziś jest pan minister Antoni Macierewicz.
Szczęść Boże, Justyna Kędra, zapraszam na informacje dnia. Do przyjęcia Jezusa w naszych planach i decyzjach zachęcał Ojciec Święty Franciszek w czasie rozważań przed modlitwą Anioł Pańskim. Papież złożył także wiernym życzenia na nadchodzące święta Bożego Narodzenia.
Fra tre giorni sarà Natale.
Za trzy dni będą święta Bożego Narodzenia.
Il mio pensiero va specialmente alle famiglie, alle vostre famiglie, che in questi giorni di festa si ricongiungono.
Moje myśli kierują się zwłaszcza ku rodzinom, które połączą się w te święta. Ci, którzy mieszkają daleko od rodziców, wyruszają i wracają do domu.
Chi vive lontano dai genitori parte e torna a casa.
Bracia starają się spotkać.
I fratelli cercano di ritrovarsi.
Niech Boże Narodzenie będzie okazją dla wszystkich do braterstwa, wzrostu w wierze i gestów solidarności względem potrzebujących.
Il Santo Natale sia per tutti occasione di fraternità.
Nowelizacja ustaw sądowych jest rozsądna, porządkuje ona sytuację w polskim wymiarze sprawiedliwości, podkreśla prezydent Andrzej Duda. Ustawę, która ma między innymi ograniczyć aktywność polityczną sędziów, bardzo ostro krytykuje opozycja, po raz kolejny przenosząc spór za granicę.
Reforma wymiaru sprawiedliwości jest konieczna, podkreśla prezydent Andrzej Duda.
Władza sądownicza próbuje pokazać całemu społeczeństwu i, i, i wybranej przez nie władzy i ustawodawczej, i, i wykonawczej, że jest mocniejsza niż tamte władze.
A to bardzo niebezpieczna sytuacja, którą opozycja wykorzystuje do straszenia Polaków wyjściem naszego kraju z Unii Europejskiej.
Ta ustawa, która de facto nie pozwala, czy ma zabronić sędziom rozsądzania według prawa europejskiego, jest w praktyce zerwaniem więzów z Unią Europejską. Czyli nie można tego oceniać inaczej niż po lekcji.
To kłamstwo, tym bardziej, że podobne przepisy obowiązują w wielu innych krajach Unii Europejskiej, w których sędziowie ponoszą odpowiedzialność za swoje działania, zwraca uwagę poseł Prawa i Sprawiedliwości Jan Mosiński.
U nas do tej pory to było niemożliwe wręcz. Sędziowie brali z półek co chcieli, jeździli po pijanemu samochodami i zasłaniali się immunitetem poselskim, sędziowskim, komentowali, podważali prerogatywy pana prezydenta, mówiąc, ten sędzia jest dobry, ale tamten nie ma prawa orzekać. To wszystko prowadziło do anarchii. My nie możemy sobie pozwolić na tą anarchię w, w państwie prawa.
Opozycja, jak pokazuje to nagranie, nie chciała merytorycznej dyskusji w trakcie prac nad ustawami sądowymi.
Robimy jaja czy nie? No tak, masz rację, tak, tak. No nie, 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 bo to już jest takie, wiesz, kodziarskie.
W sprawie ustaw sądowych na Polskę naciska Komisja Europejska, domagając się wstrzymania prac. To pierwszy tak nachalny przypadek ingerencji Komisji w proces legislacyjny państwa członkowskiego.
My jeszcze nie skończyliśmy naszej wewnętrznej dyskusji i już ją przenoszą posłowie opozycji na grunt Komisji Europejskiej, Komisji Weneckiej.
Mówiła marszałek Sejmu Elżbieta Witek. Przekaz, jaki płynie za granicę, jest jednak jednostronny.
Na zachód Europy płynie z Polski rzeka kłamstwa na temat tego, co dzieje się, jeżeli chodzi o ustawodawstwo wobec wymiaru sprawiedliwości. Opowiadane są niestworzone historie. Polska jest demonizowana przez kogo? No przede wszystkim właśnie przez te grupy, które widzą, że tracą swoje wpływy, tak? Te grupy, które dzisiaj próbują no de facto prawie że rozwiązania siłowego wobec demokratycznie wybranych w Polsce władz.
Czy ta strategia obrana przez opozycję sprawdzi się?
Opozycja ma swoją rolę do odegrania, musi być cały czas zmobilizowana. Ostatnie dni pokazały, że dwadzieścia cztery na dobę musimy bronić ludzi, być zawsze gotowi do tego, żeby stawiać czoło PiSowi. Opozycja musi być jak wojsko, zawsze gotowa do obrony ludzi.
Mówił poseł Platformy Bartosz Arłukowicz. Opozycja jakościowo jest coraz słabsza, mówi prezydencki minister Andrzej Dera.
Widać diametralną różnicę od czasów, kiedy my jako Prawo i Sprawiedliwość byliśmy w opozycji. Nie było takich, nazwijmy to kolokwialnie, cyrków, jakie w tej chwili się dzieją.
Gorzkich słów opozycji nie szczędzi nawet Donald Tusk.
Jeśli nic się nie zmieni, to kolejne wybory też będą przegrane. Czuję to.
To jest sytuacja historyczna. Ja się nigdy z Tuskiem nie zgadzałem, a teraz się z nim zgadzam. Rzeczywiście opozycja jest słaba.
Mówił europoseł Prawa i Sprawiedliwości Ryszard Czarnecki. Najbliższe dni pokażą, czy opozycja potrafi wyciągnąć wnioski z własnych błędów. Ostatnie protesty pokazują, że jej działania nie cieszą się zbyt dużym poparciem. Przeciwko reformie sądownictwa protestowało niewiele osób. Co niepokoi, to fakt, że środowiska opozycyjne po raz kolejny wykorzystują okres świąteczny do próby sił, zwraca uwagę profesor Arkadiusz Jabłoński.
Działania jakieś destrukcyjne będą, będzie po prostu próba budowania takiego napięcia emocjonalnego, wskazującego na tym, że coś się złego dzieje w Polsce. To w kontekście świąt, gdzie Polacy chcą spokoju, gdzie chcą sobie spokojnie, prawda, przygotować się i przeżyć święta, no to na pewno to będzie, e, będzie nagłaśniane.
To podsycanie społecznych nastrojów jest negatywnie odbierane przez wielu Polaków.
Samorządy i resort zdrowia przerzucają się odpowiedzialnością za długi szpitali. W tej sprawie wypowiedział się Trybunał Konstytucyjny. Sędziowie wskazują, że służba zdrowia jest niedofinansowana. Ministerstwo w odpowiedzi przekonuje, że problem tkwi w złym zarządzaniu placówkami, a za to odpowiedzialne są samorządy.
Samorządy twierdzą, że poprzez pokrywanie długów szpitali muszą w praktyce zastępować państwo.
Źródłem tego zadłużania jest niedobór środków w systemie opieki zdrowotnej, środków, których liczba obiektywnie wzrasta, ale wzrasta w, nie, w niewystarczającym tempie.
Przekonuje Radosław Brzuska z zarządu powiatu świdnickiego. Jako przykład wskazuje na szpital świdnicki. Przez wiele lat funkcjonował bez zadłużenia. Straty zaczął przynosić teraz. Samorządowcy chcieli, by odpowiedzialność za długi szpitali spadła na państwo. Stąd ich wniosek do Trybunału Konstytucyjnego. Sędziowie przyznali im rację.
Trybunał pokazuje, że straty te powstają w wyniku niedofinansowania.
Na razie jednak wszystko zostaje po staremu, tłumaczy wiceminister zdrowia Janusz Cieszyński.
Trybunał dał nam osiemnaście miesięcy na to, aby wprowadzić odpowiednie modyfikacje w przepisach.
Problem leży w systemie, przekonuje ekonomista Konrad Gadomski.
Samorządy spychają odpowiedzialność na Ministerstwo Zdrowia i N F Z. Ministerstwo Zdrowia i N F Z spychają odpowiedzialność na samorządy, a tak naprawdę winnych brak.
W tej batalii Koalicja Obywatelska staje po stronie samorządów i winą za długi obarcza Prawo i Sprawiedliwość. To poseł Krystyna Skowrońska.
Przez osiem lat rządu Platformy Obywatelskiej P S L u straty urosły, dług o jeden miliard złotych. U państwa przez cztery lata o cztery miliardy złotych.
Dlatego po wyroku Trybunału swoją propozycję chce wypracować Senat, który może przecież zgłaszać ustawy, mówi senator Leszek Czarnobaj.
Ta lawina przyrastających długów staje się bardzo niebezpieczna, jeżeli chodzi o kwestię funkcjonowania polskiego systemu ochrony zdrowia.
Nikt nie mówi, że problemu nie ma, ale prawdziwy problem pojawia się dopiero, gdy trzeba wskazać winnych. I tutaj rząd ma zastrzeżenia do zarządzania szpitalami.
Są takie podmioty, które generują istotną część zadłużenia całego systemu, a są takie, które przy tych warunkach, które oferuje Narodowy Fundusz Zdrowia, Są w stanie zamknąć swój wynik finansowy nawet niewielkim zyskiem.
Wiceminister zdrowia Janusz Cieszyński podkreśla, że podobne szpitale osiągają zupełnie różne wyniki finansowe i to w tym samym województwie.
Czasami nawet jeden czy dwa powiaty obok jest szpital o podobnej wielkości, który jednak sobie radzi.
I to właśnie obarcza dyrektorów placówek, mówi ekonomista Konrad Gadomski.
Często są to wspaniali lekarze, ale niekoniecznie dobrzy menadżerowie, którzy szpitalami zarządzają.
A za ich powołanie odpowiedzialne są samorządy, dodaje wiceminister zdrowia Józefa Szczurek-Żelazko.
osiem procent podmiotów leczniczych w Polsce generuje osiemdziesiąt procent zobowiązań. siedemdziesiąt trzy procent podmiotów leczniczych się bilansuje.
Rząd dopiero analizuje uzasadnienie wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Samorządowcy oczekują systemowej zmiany.
Jestem przekonany, że ten wyrok powinien zaskutkować zupełną zmianą konstrukcji podważonego przez Trybunał przepisu.
W tle wciąż toczy się batalia o to, ile jest, a ile pieniędzy powinno być w systemie ochrony zdrowia. Opozycja mówi o manipulacjach finansowych. Rząd twierdzi z kolei, że dąży do sześciu procent P K B.
To ma być narzędzie, które utrudni nielegalny obrót śmieciami. Mowa o bazie danych odpadowych. Do pierwszego stycznia wszelkie firmy wytwarzające odpady, które nie są odpadami komunalnymi, składające śmieci i je przetwarzające, muszą się w tej bazie zarejestrować.